Najpierw szyneczka wlatuje, zobaczymy, jak ona będzie smakowała. No, wygląda na przyzwoitej jakości. Ta drobna wpadka jednak jakiś tam punkcik obniża. Witajcie, kochani! Tym razem zapraszam was na pizzową wycieczkę. Odwiedzimy dzisiaj największe miasto pod względem powierzchni w Polsce. Czyli, uwaga, nie Warszawa, a będzie to Gdańsk. Odwiedzimy dzisiaj 4 lokale, dwa z nich poleciliście mi na Instagramie, a dwa lokale specjalnie dla was wybierze wujek Paolo, do którego właśnie teraz jedziemy. Zapraszam, będzie grubo. Dotarliśmy do najsłynniejszej pizzerii w Polsce, do wujka Paolo, właśnie aby wuja przedstawił swoje propozycje jednych z najlepszych lokali do odwiedzenia w Trójmieście, a właściwie to w Gdańsku.
Przyjacielu, zobacz! To, co może ci polecić wujo, to jest ciekawostka kulinarna pewna. Pizza w stylu canotto, słuchaj, z rantami napompowanymi do granic możliwości. Ta pizza aż znika od tych rantów, są takie wielkie. Bo jest bardzo ciekawy, co na ten temat powiesz, jak ci to będzie smakowało i czy używają dobrych produktów. Husak we Wrzeszczu. Okej, a druga, równie bardzo ciekawa, bardzo znana, bardzo utytułowana, to sieć pizzerii prowadzona przez samego mistrza, wielokrotnego mistrza Włoch, Valerio Valle. Wujo tam był, wujo swoje powiedział, jestem ciekawy, co ty będziesz sądził o tym miejscu, bo wisi tam cała ściana certyfikatów, dyplomów, wyróżnień. Mistrz Włoch w robieniu pizzy Valerio Valle, sieć Tutti Santi. Sprawdź to, Krycha.
Jasne, i dwie jakieś dorzucę od siebie.
Tak jest. <laughs>
Docieramy teraz w bardzo ciekawe, nieoczywiste miejsce. Dzielnica Gdańska Jasień, osiedle Lawendowe Wzgórze. Mamy tutaj pizzerię Cacko, która serwuje pizzę neapolitańską ciętą nożyczkami. Zaraz sprawdzimy, czy tak będzie. Ta pizzeria jest jedną z waszych instagramowych polecajek. Sprawdzamy. Odebraliśmy już naszą zamówioną pizzę, zapłaciliśmy 35 zł. Tak się ona prezentuje. Jest to pizza z szynką cotto. Mamy tutaj karczochy, mamy pieczarki, mamy również ciasto z bardzo puszystymi brzegami. Zobaczcie, jakie to jest puszyste. Byliśmy w środku i mieliśmy okazję używać nożyczek. Wygląda to apetycznie, wygląda to zachęcająco. Składniki wyglądają na dobrej jakości. Jak będzie to smakowało? Próbujemy. Uwaga, sprawdzamy. Pizza ogólnie smaczna. Brakuje mi może jakiegoś takiego głębszego smaku tego sosu pomidorowego. Tutaj używa się pomidorków pelati, a jest to pizza w stylu neapolitańskim. Dla mnie tego podkładu jest tutaj tak delikatnie troszeczkę za mało. No i taka drobna wpadka tutaj, taki fragment jest troszeczkę bardziej przypieczony. No cóż powiedzieć, jest smacznie, jest dobrze, ale do takiego poziomu wybitności jeszcze troszeczkę brakuje, moim zdaniem. W środku dostępne były 4 oliwy, próbowaliśmy wszystkich i naprawdę są całkiem, całkiem smaczne. Ciasto jest dobrze przypieczone, ale ta drobna wpadka jednak jakiś tam punkcik obniża. Szynka była dobrej jakości, pieczarki też Dobre. Podsumowując wizytę, lokal nowoczesny, ładny, ukryty troszeczkę na osiedlu. Jak na osiedlową pizzę to jest bardzo przyzwoicie. Do dopracowania są pewne drobne elementy, takie jak właśnie ten podkład pomidorowy, jak również właśnie no, takie przypieczenie, ale jest to dobre. Generalnie opinie Google 4,8 średnia, jest solidnie. Do dopracowania drobne rzeczy. Podkład, może pomidorki San Marzano by tu wleciały, może bardziej, żeby ten środek był wilgotny i to w temacie tyle. Jedziemy teraz do następnego miejsca. Palec do budki, ale jeszcze tak na sam koniec. Taki niesmak pozostał, słuchajcie, taki niesmak tego, że wydajesz jednak kaskę, jednak jest taka liga, a tutaj taka wpadka, która obniża ocenę końcową, na pewno. Śmigamy. Palec do budki, 30 minut, jesteśmy na miejscu. Docieramy na miejsce. Ulica Śląska 17A. Za moimi plecami Palec do budki. Bardzo ciekawa nazwa. Nowoczesne osiedle, słuchajcie, tutaj jest. Wchodzimy, sprawdzamy. Opinie Google bardzo wysokie. Jak będzie? Zweryfikujemy. No i wleciała nasza pizka, zobaczcie, jak to wygląda. Bardzo podobnie jak w poprzedniej pizzerii, w Cacko. Tutaj mamy takie właśnie dosyć mocno puszyste, napompowane brzegi. Pizza neapolitańska, piec elektryk, 450 stopni wypiekana. Jest lekko zupowaty środek. Widziałem w menu pomidorki San Marzano. Jak pizza jest przypieczona? No przypieczona jest w porządku. Centek jest dużo więcej niż w poprzednim lokalu.
Patrz, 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 zobacz, zobacz, zobacz.
Co?
Sami sobie robimy.
No sami robimy, no pizze niepokrojone właśnie neapolitańskie są.
Ale chodzi o to, że... No tak, ale często jak jesz pizzę neapolitańską, to dostajesz tylko nóż. Bardzo często jest tylko nóż.
No ale wygląda to bardzo ładnie, zobaczcie. Zaraz przejdziemy do konsumpcji. A teraz będzie kontrowersyjny temat jedzenia pizzy w stylu neapolitańskim. Jemy od środka do zewnątrz, tak? I słuchajcie, zostają nam brzegi na końcu i maczamy je w oliwie. Ja wiem, że wielu ludzi się zaraz oburzy, jak tak można, ale tak trzeba, słuchajcie. Najpierw szyneczka wlatuje, zobaczymy, jak ona będzie smakowała. No wygląda na przyzwoitej jakości, zdecydowanie bardziej słodki podkład pomidorowy. Czuć rzeczywiście, że to są pomidorki San Marzano. W poprzednim lokalu, gdzie byliśmy, tych pomidorków faktycznie miałem taki niedosyt co do podkładu pomidorowego. Jest tu bardziej zupowato, więcej centek na brzegach. Nie wiem, ta pizza rzeczywiście ma ten wyraz, którego tam brakowało. Nie jest też przypalona. Trzeba powiedzieć, że jest lepiej. A teraz czas na Patrycję, żeby...
Ja klasycznie polecę, zdecydowanie wytnę sobie po prostu kawałek, nie będę jadła jej tak jak ty. Ja sobie wykroiłam kawałek, co prawda bez tego środka, bo już go zjadłeś, ale jest okej.
Sprawdzamy, jak będzie smakowała. Czy będzie lepsza od poprzedniej?
Tutaj zdecydowanie jest wyczuwalny ten podkład pomidorowy, bardzo fajnie. Składniki są dobrej jakości, ciasto fajnie napompowane, napowietrzone, bardzo dobre.
Bardzo smaczne.
Krótkie podsumowanie. Palec do budki. Ukryta pizzeria pomiędzy blokami, ale bardziej na widoku. Było dzisiaj smacznie, było dobrze. Ceny porównywalne jak konkurencji. Jeżeli chodzi o soczystość tego środka, to nie trzeba było dzisiaj używać jednej z tych trzech oliw. Był środek soczysty. Dla mnie dzisiaj jest dobrze, jest liga. 4,8 średnia opinii Google ma tutaj potwierdzenie. Jesteśmy w naszym punkcie docelowym. Gdański Wrzeszcz, Aleja Grunwaldzka, Husak Pizza. Jak będzie tutaj? Zaraz sprawdzimy. Wujo mówił, że będzie grubo. No, zaraz to zweryfikuję. Słuchajcie, usiedliśmy teraz właśnie na ogródku i złożyliśmy zamówienie Capricciosa za 38 zł. Czekamy za zamówieniem, zobaczymy, jak ta pizza będzie wyglądała. Czy te brzegi rzeczywiście będą takie napompowane. Właśnie na nasz stół wjechała nasza pizza. Zobaczcie, jak to wygląda. Te brzegi są faktycznie ogromne. W środku mamy tutaj szynkę gotowaną cotto, mamy pieczarki karmelizowane, mamy cebulkę karmelizowaną, mamy karczochy. Mamy również podkład z pomidorków pelati. Ale mówię, największe wrażenie robią te brzegi. One są po prostu ogromne. Zobaczcie, jak one są również puszyste. Przetniemy taki brzeg, zobaczymy, jak on wygląda w środku. Poprosiłem o nożyczki, żeby można było pokazać, jak to wygląda w środku. Brzegi są bardzo mocno puszyste, ciasto jest dobrze wyrośnięte, konkretne pęcherzyki. Będzie trzeba tej pizzy spróbować i zobaczyć, co tutaj nam wuja polecił. No wygląda ta pizza bardzo soczyście, wygląda bardzo zachęcająco. Wiem, że nie powinno się kroić takiej pizzy w trójkąty, ale po prostu na szybko próbujemy, zobaczymy, jak będzie smakował podkład, jak będzie tutaj z tą soczystością. Moi drodzy, delektujemy się. Mam nadzieję, że będzie smacznie. Słuchajcie, po spróbowaniu samo ciasto z podkładem pomidorowym jest już smaczne. Tutaj tak delikatnie słodkawo, z takimi minimalnie nutami, delikatnie, delikatnie kwaśnymi, ale to jest tak fajnie, subtelnie połączone ze sobą, szyneczka soczysta. Tutaj ta całość, no aż chcesz to jeść. Samo ciasto, bez niczego, też smakuje bardzo dobrze. No jest, słuchajcie, liga. Co najważniejsze, ta pizza jest wypiekana w piecu hybrydowym. Byłem w środku i okazało się, że jest to piec częściowo na drewno, a częściowo na gaz. Dla mnie dzisiaj, no co mogę powiedzieć, spróbowałem i pozytywnie się zaskoczyłem. Jest bardzo dobrze. A Patrycja, jak ci smakuje? Spróbowałaś?
Niewątpliwym plusem jest to, że i cebulka, i pieczarki są karmelizowane, czyli nie mamy takich gołych, rzuconych składników jak w innych lokalach. No i największa frajda to są te brzegi. Bierzesz trochę oliwy.
Patrycja tutaj <clears throat> nową sztukę prezentuje.
Nie nowa, no normalna, no bierzesz ten brzeg, nie?
No.
No jesz, na co masz robić?
Co się dzieje? Jak samo ciasto.
To jest najlepsze. Najlepsze to są te brzegi. Ja w każdej pizzy uwielbiam brzegi, a że tu są takie wielkie i ogromne, no to plus.
To słuchajcie, to są największe brzegi, jakie widziałem w pizzy w Trójmieście, a w ogóle chyba na razie w swoim całym życiu. To wygląda serio jak taka miska. Na serio, jest grubo, jest grubo.
Pan mówił, że to jest pizza nowoczesna. Dobrze mówię?
Tak, coś mówił, że to w takim nowoczesnym stylu, to jest pizza neapolitańska. No, Patrycja, dzisiaj zabrałem cię na niesamowitą, a właściwie z polecenia wujka.
To wujek. To wujek.
To wujek. Wuja naprawdę no dzisiaj miał rację, są dobre składniki, jest liga.
Jest bardzo dobrze, ale jestem ciekawa, jak będzie w tym lokalu, o którym wiesz.
Wuja mówił, do mistrza pizzy idziemy, tak. Tutaj słuchajcie, nie ma żadnych certyfikatów, nie ma żadnych jakichś dyplomów, a pizza smakuje bardzo dobrze, bardzo wysokie opinie, 4,8 gwiazdki średnia.
No to już o czymś świadczy chyba.
Tak, to jest, słuchajcie, jedna z najlepszych pizzerii w Trójmieście. Podsumowując, wuja nie zrobi cię w ciula. Niewielki, klimatyczny lokalik, faktycznie z największymi rantami na pizzy w całym Trójmieście. Było smacznie, było dobrze. A teraz czas na kolejny lokal. Po wielu przygodach jesteśmy na miejscu, pizzeria Tutti Santi. Za chwilę wchodzimy, ale chcę wam powiedzieć, że jestem bardzo podekscytowany, ponieważ idziemy do restauracji pod patronatem naprawdę wybitnie utytułowanego pizzaiolo, który zdobył m.in. pierwsze miejsce jako międzynarodowy mistrz Włoch, pierwsze miejsce na mistrzostwach europejskich, najlepsza pizza, technika i wypiek, pierwsze trofeum Almotti. Słuchajcie, to jest tak ogromna lista wyróżnień i tych tytułów, które zdobył Valerio Valle. Ja oczekuję, że ta pizza to musi być coś fantastycznego. Pizza klasyczna. Sprawdźmy, jak będzie smakowała. Słuchajcie, jesteśmy w środku, przeglądamy właśnie sobie menu i tutaj są pizze nawet po 70 zł. Słuchajcie, po 70 zł takie nowe pizze. No ale my chyba zadecydujemy, że spróbujemy tego, co wszędzie standardowo. Ser, szynka, pieczarki. Taka Capri. Odebraliśmy już naszą pizzę, tak ona się prezentuje. Pójdziemy sobie na zewnątrz ją sprawdzić, ponieważ jest dzisiaj dużo ludzi w lokalu i nie będziemy tutaj nikomu przeszkadzali. Czas na spróbowanie tego cuda. 42 zł prawie. No i przyjrzyjmy się razem wspólnie, co tutaj mamy. Mamy szynkę, mamy pieczarki, mamy karczochy, mamy oliwki, no i mamy ciasto. I ta pizza... Wiem, że to jest klasika, ale z wyglądu nie jest jakoś taka zachęcająca. Spójrzmy, jak wygląda przypieczenie ciasta. Zobaczcie, tak się prezentuje. Myślę, że jest całkiem, całkiem ok. Pizza nie jest tłusta, słuchajcie. Tutaj nie ma tej tony oliwy, jaka była u wuja. Tak więc jest jakiś, widzę już progres. Trzeba będzie tego spróbować. Trzeba będzie posmakować, jak będzie właśnie ta pizza się prezentowała. Ser? Mam wrażenie, że taki troszeczkę, zobaczcie, mocno przypieczony. Tak mi się przynajmniej to wydaje. No ale dobra, może mi się tylko wydaje. Próbujemy, uwaga.
No trzeba powiedzieć, że te składniki troszeczkę lubią uciekać z tej pizzy. Podkład pomidorowy dla mnie, no jest okej, można powiedzieć, ale ta szynka tutaj, dla mnie, ona osobiście, szczerze powiedziawszy, mi nie smakuje jakoś. No nie jest kompletnie smaczna, nie wiem czemu. Ta pizza ogólnie jest najdroższą z tych pizz, które pokazujemy na kanale, w tym zestawieniu. Słuchajcie, ale to nie jest smaczne, dla mnie przynajmniej. Idąc do pizzerii tak utytułowanego człowieka, te wymagania są na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Oczekujesz takiego efektu wow, czegoś takiego, co cię zaskoczy. Natomiast ta pizza w mojej opinii wygląda biednie, jakoś tak, nie wiem, no brzegi są dobrze przypieczone, nawet lekko puszyste, jest ta chrupkość tej pizzy, ciasto jest w porządku, ale te składniki tutaj na tym, ta mozzarella wraz z szynką, nie wiem, jest coś nie tak. Karczochy, czekaj, jeszcze zobaczę. Jezu, jakie one są niedobre. Wiecie co, może ja się nie znam, ale ta pizza mi kompletnie nie siada. Szynka w smaku jest dla mnie nieakceptowalna, mozzarella też mi kompletnie nie siada. Ta kompozycja wypada dla mnie dzisiaj bardzo słabo. Ale ciekawe, co myśli o tym Patrycja.
Generalnie tak, szynka smakuje taką tanizną, mozzarella jest twarda, kompletnie nie. Jedyne, co jest tutaj spoko, to oliwki. A, no i karczoch. Szczerze? Nie jadłam dawno tak niedobrych karczoków. Przepraszam bardzo, ale krótka opinia. Zjesz i nie umrzesz, ale nic poza tym. Spory zawód, bo idąc do takiego miejsca spodziewasz się czegoś fajnego, dobrego.
No i czas na jakieś krótkie podsumowanie naszego rajdu po trójmiejskich pizzeriach. W dwóch wybranych przeze mnie. W jednej okazało się, że no, ten spód był przypalony, natomiast ta druga, palec do budki, jak najbardziej było wszystko w porządku. Z dwóch polecanych przed wuja, tutaj muszę powiedzieć ci, wujku, że ta z napompowanymi rantami była naprawdę bardzo dobra, dziękuję za to polecenie. A do tej, do której miałeś wątpliwości, no cóż mogę powiedzieć, no wyszło przeciętnie, powiedzieć to nie powiedzieć niczego.
Bardzo się cieszę, że mogłem pomóc, że było ciekawie. No i co? Czekamy na więcej pizzowego kontentu u MrKryhy.
Tak, bardzo się cieszę, wuja, że dałeś mi te dwie propozycje, bardzo, bardzo było miło.
<laughs>
A wy czekajcie na następne nasze kulinarne przygody. Będzie na pewno dużo więcej pizzowych wycieczek. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiamy!